Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki Oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Dwudziestego szóstego dnia regat nasz przelot dobowy wyniósł pięćset dwanaście przecinek siedem mili. Średnia dobowa blisko dwadzieścia jeden węzłów. W ciągu doby odległość z Gdyni do Krakowa i z powrotem. Nasz rekord. Następnej doby średnia blisko dwadzieścia węzłów. Uch, co za jazda. Niestety, po trzech dobach się skończyło. Zjechaliśmy na końcówce układu frontalnego i zaczął się kurs ostro do wiatru. Pierwsza awaria sterociągów. Sterowałem na prawej burcie, a Gutek i Jabez reperowali przetarte linki na lewej. Montaż prowadzeń nie był dokładny i teraz zbieramy cięgi. Naprawa trwała pół godziny i całe szczęście, że tak krótko, bo rozpoczęła się huśtawka wiatru. Od czterech do dziewięciu stopni Beauforta. Zimne powietrze, które wtargnęło w ten obszar, dawało o sobie znać. Dostaliśmy niezłą szkołę refowania grota i zmian żagli przednich. Temperatura wody maleje do dwunastu stopni. Coraz częściej rozmawiam z Darkiem o możliwości spotkania gór lodowych. Moja szkoła przy ulicy Topolowej we Wrzeszczu, na którą mówiono Topolówka, i chyba dalej tak się mówi, i nieistniejące już technikum to najpiękniejsze w świecie miejsce na szkołę. Zieleń, która nie znikała nawet zimą, atmosfera wakacji podczas przechodzenia przez boiska w lesie, zapach leśny, który rozpraszał podczas lekcji, jednym słowem cudo. Nasz wspaniały dyro, Janusz Tebinka, który zwalniał całe klasy ze szkoły po rozmaitych młodzieńczych wybrykach i przyjmował z powrotem z uśmiechem po symbolicznej rozmowie z rodzicami. Nasze wycieczki pociągami po Polsce, wagony turystyczne zapełnione młodymi umysłami, nie zawsze nastawionymi na chłonięcie wiedzy, to była pędząca młodość, która chcąc nie chcąc chłonęła wiedzę historyczno-geograficzną i otwierała nasze umysły na przyszłość. Także te wycieczki miały wpływ na moje postrzeganie świata i to, co robię do dzisiaj. Nasza szkoła była wyjątkowa. Początek roku szkolnego był zawsze fascynujący. Była to często podróż z miłością wieku młodzieńczego, gdzie można było bezkarnie trzymając się za ręce wejść do jaskini mroźnej w Tatrach, do kopalni w Wieliczce lub powozowni w Łańcucie. Wyjazdy w najpiękniejsze okolice naszego kraju, w miejsca najciekawsze i budzące zainteresowanie najbardziej leniwych. Nasza profesor od geografii, pani Urbańska, była niestrudzona we wbijaniu nam wiedzy w każdy możliwy sposób, a ten był szczególnie atrakcyjny. Odkrywaliśmy kraj, nie zawsze to doceniając. Wspominaliśmy ostatnio z Dorotą Stalińską te fantastyczne wycieczki i sam się zdziwiłem, ile historii z nich jeszcze pamiętamy.
Siedziałem na kancie dużego nowoczesnego jachtu regatowego Tornado. Siedzenie na kancie to w gwarze regat balastowanie na burcie jachtu w pozycji siedzącej, z opuszczonymi nogami na burtę, a tułów z głową przewieszony przez środkową linkę stalową relingu burtowego. Szesnastometrowy nowoczesny jacht regatowy bardzo wyróżniał się na tle starych drewnianych konstrukcji. Nogi wisiały opuszczone z pokładu dwa metry nad wodą i widać było inny horyzont niż na samotopie. Jedyna woda w zęzach to po źle odcedzonych ziemniakach. Na tym nowym horyzoncie widziałem, jak nieliczne już drewniane kadłuby, ciężko pracując, pozostają szybko w tyle. Sławek z Darkiem, którzy byli na Tornado od początku, wprowadzali mnie szybko w nową, łatwiejszą rzeczywistość. Tata, który rzeczywiście zasługiwał na takie określenie, był nim pod każdym względem. Miał dużo dzieci i nas też tak czasami traktował, co było miłe. Tornado w tamtych latach było szokującym postępem. Jednak nie był to jacht do wygrywania regat formuły R O R C. Formuła pomiarowa cały czas ewoluowała i każdy ruch biur konstrukcyjnych znajdował natychmiastową ripostę w formule. Konstrukcje polskie były jednak zawsze spóźnione. Technologia, konstrukcje, myśl techniczna zostawały coraz bardziej w tyle. Wtedy klasą dla siebie były Taurusy, rodem ze Szczecina. Dziesięciometrowe jachty, wpasowane doskonale w formułę regatową, były naprawdę udane. Prototyp Ogar, a później Karfi i Spaniel, zbudowane na bazie seryjnego Taurusa, to największe sukcesy tamtego okresu. Bezkonkurencyjni byli wtedy wspaniali żeglarze z zachodniego wybrzeża. Kuba Jaworski na Ogarze, Jurek Siudy na swoim Karfi był niesamowity. Żeglował najlepiej technicznie i świetnie taktycznie. Z pokładu znacznie większego Tornado mogliśmy tylko klaskać. Na tym jachcie przeżyłem piękny okres żeglowania. Żeglowania radosnego, z fajnymi ludźmi i dobrym kapitanem. Była to naprawdę bardzo dobra załoga, która też rzadko rozstawała się ze sobą na lądzie. Myślę, że tata też dobrze się czuł, żeglując w tej wiecznie dowcipkującej bandzie.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.